Wiele takich rzeczy tutaj było ciekawych i których mogłam nie wiedzieć.
Uczyliśmy, jak mądrze kupować w internecie, jak zabezpieczać się przy kupowaniu, jak kontaktować się ze sprzedawcą.
Na pewno ten ostatni dzisiejszy dzień dał mi <clears throat> taki pogląd na właśnie ten podpis elektroniczny. To może się rzeczywiście przydać.
Właśnie te moje finanse i to bezpieczeństwo w sieci może. Właśnie pod tym kątem dlatego wybrałam, bo te cztery tematy, jakie są, to ten był mi najbardziej taki bliski.
Jeżeli chodzi o pułap, to jestem zorientowana, bo korzystam, bardzo sobie chwalę. Natomiast właśnie poszukiwanie w różne wyszukiwarki, jakie są prawa autorskie, jak wygląda sprawa praw autorskich, zabezpieczeń antywirusowych.